Województwa Małopolskiego. Gospodyni naszego miasta, pani burmistrz Małgorzata Więckowska. Pan wiceburmistrz Mirosław Chodur. Gościmy tutaj radnych, drodzy Państwo, Rady Miejskiej w Nowym Wiśniczu na czele z panem Marcinem Kortą. Bardzo serdecznie witamy dyrektorów Zakładu Karnego, pana pułkownika Pawła Jastrzębskiego i majora Szczepana Sułka. Jest z nami również pułkownik Włodzimierz Więckowski w stanie spoczynku, były dyrektor Zakładu Karnego. Witamy bardzo gorąco. Witamy panią Marię Serafińską-Domańską, córkę Tomasza Serafińskiego, który przybył tutaj na Koryznówkę w imieniu, pod pseudonimem Tomasz Serafiński, który był prawdziwym Tomaszem Serafińskim. Pani Maria również honorowy obywatel naszego miasta wraz z małżonkiem, również honorowym obywatelem, panem Stanisławem Domańskim. Bardzo gorąco witamy księdza prałata Krzysztofa Wąchałę. Przybyła do nas również pani burmistrz miasta Bochni, pani Magdalena Łacna. Drodzy Państwo, jest z nami pan Kazimierz Kurczab, dyrektor Muzeum Ziemi Tarnowskiej. Drodzy Państwo, Koryznówka to oddział muzeum, a gospodyni na czas zmian w muzeum, pani Agnieszka Opioła-Chłodnicka jest również razem z nami. Bardzo gorąco witamy rodzinę Potrzebskich z dworu w Bieńkowicach. Jest z nami również Towarzystwo Miłośników Ziemi Wiśnickiej na czele z panią prezes Klaudią Jonak-Rojek. I bardzo, bardzo gorąco witamy wszystkich kierowników jednostek organizacyjnych Urzędu Miasta Nowy Wiśnicz, dyrektorów placówek oświatowych, sołtysów, jak również przewodniczącego Rady, przewodniczącego Zarządu Osiedla Nowy Wiśnicz. Witamy gorąco.
I drodzy Państwo, witamy Was wszystkich, którzy przybyliście tutaj, żeby razem z organizatorami tego rajdu uczestniczyć w jego uroczystym zakończeniu, który ma miejsce tutaj na Koryznówce, do której do prawdziwego Tomasza Serafińskiego przybył rotmistrz Witold Pilecki. Witamy Was bardzo gorąco. A ja dodam, że organizatorem tego rajdu jest Towarzystwo Krzewienia Tradycji Kawalerii Polskiej imienia rotmistrza Witolda Pileckiego z Chrzanowa. Mają również partnerów tego zadania. Jest to Stowarzyszenie Kawalerii Ochotniczej imienia Krakowskiej Brygady Kawalerii w barwach 5. Dywizjonu Artylerii Konnej z Niepołomic. Kolejny partner to grupa Riders of IPA LMC Poland. I Stowarzyszenie Ojców Przyszłością Młodzieży z Sułkowic. Konno są tutaj również, jest krakowski szwadron ułanów imienia Józefa Piłsudskiego. Drodzy Państwo, krótką historię pobytu, przybycia tutaj rotmistrza Witolda Pileckiego przedstawi nam pani Agnieszka Opieła-Chłodnicka.